Witam wszystkich w kolejnych wspaniałościach z nieba. Ostatnio mówiłem na temat rzetelnej pracy, którą chrześcijanie winni się charakteryzować, o sumienności, rzetelności w wykonywaniu swoich obowiązków. A dzisiaj opowiem o zapłacie, o rzetelnej zapłacie za wykonaną pracę. Apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian w 9 rozdziale tak napisał. Albowiem w zakonie mojżeszowym napisano: młócącemu wołowi nie zawiązuj pyska. Czy Bóg to mówi ze względu na woły? Czy nie mówi tego raczej ze względu na nas? Tak jest, ze względu na nas jest napisane, że oracz winien orać w nadziei, a żniwiarz młócić w nadziei, że będzie uczestniczył w plonach. Tu jest napisane, że za wykonaną pracę należna jest zapłata. Kiedy ktoś rzetelnie pracuje, to zupełnie naturalne jest, że za taką pracę powinien dostać rzetelne wynagrodzenie. Mało tego, Jakub apeluje do odbiorców swojego listu. Oto krzyczy zatrzymana przez was zapłata robotników, a zżeli oni wasze pola. Wołania żniwiarzy dotarły do Pana zastępów. Żyliście na ziemi w zbytku i w przepychu, utuczyliście swe serca w dniu rzezi. Tutaj mamy do czynienia z sytuacją, w której ktoś wykorzystał pracę innych ludzi i nie zapłacił im za tą pracę, albo zwlekał z zapłatą. Biblia mówi, że nie wolno zwlekać z zapłatą za czyjąś wykonaną pracę. Mało tego, Biblia mówi, że chrześcijanie powinni być hojni w dawaniu. Hojni, więc nie tylko nie zatrzymywać zapłaty za czyjąś pracę, ale wręcz być hojni, hojniejsi niż ludzie w świecie. Niestety bardzo często zdarza się, że oczekujemy, że ludzie w kościele, którzy mają jakieś umiejętności, za darmo wykonają dla nas jakąś pracę, pomimo tego, że mamy pieniądze. Inną sprawą jest, jeśli ktoś jest biedny i nie stać go, żeby zapłacić komuś za jakąś usługę czy pracę. I wtedy z dobroci serca oczywiście, że jesteśmy zobowiązani po prostu nie pobierać wynagrodzenia za pracę, jeśli ktoś jest biedny i naprawdę go nie stać. Ale bardzo często nie mamy do czynienia z ludźmi biednymi, których nie stać na zapłacenie nam za wykonaną pracę. Oni po prostu wychodzą z założenia, że skoro to jest mój brat, skoro to jest moja siostra, no to powinien to zrobić dla mnie za darmo. Ale skąd takie założenie? Ono z Biblii nie pochodzi. Z Biblii pochodzi taka rada, że masz być hojny. Masz hojnie udzielać potrzebującemu, a jeżeli zatrudniłeś kogoś, masz go hojnie wynagradzać.
Kiedyś miałem taki zwyczaj, że lubiłem się targować. Kiedy gdzieś w jakimś sklepie byłem, coś kupowałem, lubiłem się targować. Byłem zadowolony z tego, jeżeli chociaż złotówkę udało mi się utargować. Natomiast w pewnym momencie dotarło do mnie, że ja jako chrześcijanin mam być hojny. Nie mam być skąpy. Nie mam się cieszyć z tego, że ktoś utargowałem coś i ktoś dostał mniejsze pieniądze za jakiś towar czy jakąś usługę. I kiedy to zrozumiałem, zaprzestałem takiej praktyki. Przestałem się targować, bo wiedziałem, że Pan Bóg oczekuje ode mnie, że będę hojny w dawaniu. I chrześcijanie powinni być hojni. Zdarza się, że dobroć chrześcijańska bywa wykorzystywana. Ale to jest jeszcze zrozumiałe, kiedy mówimy o ludziach ze świata, ale kiedy mówimy o ludziach w Kościele, no to już jest nieporozumienie. Jeżeli w Kościele ktoś jest wykorzystywany tylko dlatego, że coś umie zrobić, że ma jakiś talent, jakieś umiejętności i wszyscy wokoło chcieliby za darmo korzystać z tego talentu, to jest to nieporozumienie. Innym problemem, który czasami pojawia się pośród braci i sióstr, jest nieumiejętność przyjęcia zapłaty za swoją pracę. Czasami największym problemem dla kogoś, kto chętnie zatrudniłby brata z kościoła, jest świadomość, że potem jak będę mu chciał zapłacić, to on strasznie będzie się opierał i nie będzie chciał przyjąć, nie będzie mi chciał powiedzieć, ile w ogóle ta praca będzie kosztować. To też jest niewłaściwa postawa. My mamy uczyć się dawać, ale też uczyć się brać. I to, że za czyjąś pracę należy się zapłata, powinno być oczywiste zarówno dla zatrudniającego, jak i dla zatrudnionego. Więc jako chrześcijanie bądźmy hojni w dawaniu, ale też umiejmy przyjmować należną za naszą pracę zapłatę. I nie krępujmy się rozmawiać o pieniądzach. To jest w ogóle jakieś strasznie dziwna postawa, że my bardzo krępujemy się mówić o pieniądzach. To jest jakaś tajemnica. Nigdzie nie jest napisane, że mówienie o pieniądzach powinno być tajemnicą. Mamy być szczerzy we wszystkim. Mamy umieć szczerze powiedzieć, ile moja praca będzie kosztowała i mamy umieć szczerze przyjąć zapłatę za wykonaną pracę. Także bądźmy rzetelni w pracy, ale bądźmy też hojni w dawaniu i nie krępujmy się przyjmować pieniędzy za wykonaną pracę. Tak będzie dobrze i dla jednych, i dla drugich. Amen.